Blade twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry Spore. I w sumie nie wiem, co dzisiaj ma być, bo teoretycznie nie mam żadnych misji przyjętych. Czekaj, tylko sobie przy... Mam nadzieję, że bardzo nie było słychać. Pewnie tak. A, witaj kapitanie, pozdrawiamy rasę Herosus Maxima. Witamy w domu. Olimp czeka na wieści z galaktyki. Po twoją nieobecność krążyło wiele plotek o twoich przygodach. Powiedz nam, gdzie poprowadziła cię twoja droga i co udało ci się zobaczyć. Dziękuję za wysłuchanie. Jako misję... Sprawdźmy, czy Centrum Lotu ma, lotów ma jakieś misje warte twojej uwagi, kapitanie. Pałam żądzą poznania. Jakie macie sugestie? Czy chcesz, kapitanie, czy chcesz kontynuować... Plątek mi się jęza. Kapitanie, czy chcesz kontynuować rozwój potężnego imperium rasy Herosus Maxima w galaktyce? Wiele trzeba zrobić i wiele się nauczyć. Na czym polegać, ma polegać twoja następna misja? Chcę rozwinąć nasze imperium. <clears throat> Jeśli chodzi o rozwój naszego imperium, mamy kilka różnych opcji. Możemy zacząć od zera i zbudować kolonię na niezamieszkałej planecie. Możemy także założyć szlak handlowy do planety innego imperium, co w końcu umożliwi nam wykupienie ich systemu. Aha, czy to już czytaliśmy? Chcesz założyć szlak handlowy do innego imperium. Musimy znaleźć inne imperium, które będzie z nami handlowało. Znajdź imperium gotowe założyć szlak handlowy z nami. Za pomyślne wypełnienie tej misji otrzymasz dwadzieścia tysięcy. Jak mam to zrobić? Znajdź imperium, z którym mamy dobre stosunki. Użyj wideokomunikatora krótkiego zasięgu, aby za pomocą menu dyplomacji założyć szlak handlowy. No to pohandlujmy przyprawą. Wiedzieliśmy, że możemy na ciebie liczyć. Gdy założysz szlak handlowy, zwiększymy nasze zarobki i poprawimy stosunki z innymi. Ponadto... O nie, da, nie muszę nic. <clears throat> Dobra, gdzie są nasi koledzy? Tam byli jacyś koledzy. Hmm. Lepiej będzie, jak tak będę miał. O! Co tu mamy? Dzień dobry. Żeby z wami pohandlować, muszę mieć... Witam. Spod wymaga od nas, abyśmy udzieli, udzielali gościny, nawet niewiernym. Pozdrowienia. Jest coś, co muszę przedyskutować. Misja. Jeśli pragniesz pomóc świętym dziele Spoda, chętnie o tym pomówimy. Szukam jakiejś misji. Macie może jakąś? Przydałaby się. Chwała niech będzie Spodowi. Całkiem możliwe, że stwory z planety Forculus dwa rozwinęły już inteligencję i potrzebną do zrozumienia naszej teologii. Pomożesz nam odkryć, czy są gotowe na spotkanie z wiekuistym światłem Spoda? A jak tam dotrzeć? Stwory z planety Forculus dwa prowadzą tryb życia, który sugeruje, iż są inteligentne. Udaj się na tę planetę i zabierz na pokład członka plemienia Cinktaur i wróć do nas, aby nasi teologowie mogli zbadać tę istotę. Dobra, zajmę się tym. Idź ze Spodem. Muszę ruszać. Żegnam.
E, to jest gdzieś... Forculus dwa, dobra. Już Faustulus i od razu miałem tą naszą tutaj planetę, gdzieś obok. A, a do nich... Znowu będą jakieś... O jest, Forculus dwa. To akurat znalazłem. Bez większych trudnych problemów. Uuu, te dwójka. Jak tylko będzie możliwe, to was w takim razie stąd wezmę. I wykupię od was tą... E... Dzień dobry. Ja tylko jednego z was chcę. Spokojna wasza rozczochrana. Dobra, to teraz wracamy do tamtych. Mamy tylko trzy minuty, ok. W niektórych misjach jest aż piętnaście minut, więc widać tą subtelną różnicę. Ale energii nam spokojnie wystarcza. Kapitan Herosus Maxima. Nasi teologowie natychmiast przystąpią do badania tego stwora. Dziękujemy ci za pomoc i przekazujemy nagrodę dwadzieścia tysięcy. Rozumiemy, że część tej sumy złożysz w ofierze świątyni Spoda. Jeszcze jedno. Dyplomacja. Liczymy na poprawę naszych relacji. Niech nam Spod błogosławi. Chcę założyć szlak handlowy z wami. Spod udzielił y, tej inwestycji swojego błogosławieństwa. Z pewnością wkrótce się zacznie. Mogę z wami pohandlować? Nie macie nic fajnego, dobra. Ale teraz się ten. Po założeniu szlaku handlowego przyprawa będzie przesyłana automatycznie między imperiami. Takie partnerstwo jest pierwszym krokiem do zakupu danego układu. I właśnie tutaj mamy to, że jak to się zapełni, to będziemy mogli wykupić o nich ten układ. Tylko to trochę różnie działa, może tak to nazwę. Wait. Czemu to jest za daleko? Aha. Czemu oni się tutaj rozwinęli na tą planetę? Ej, nie zgadzam się. Znaczy na tę planetę, na ten układ. On będzie mój. Czołem. Świetna robota, kapitanie. Zaraz zaczniemy wysyłkę naszych rezerw przypraw. Może zarobimy dość pieniędzy, aby wykupić inne systemy gwiezdne. Proszę uprzejmie, a zanim pójdę, mnie doładuj. Po czym daj mi jakąś misję. Sprawdźmy, czy w centrum lotów ma jakieś... A, dobra, to już czytaliśmy. Eee, chcę rozwijać nasze imperium. O, nie, nie, nie. Wojny się nie będziemy bawić. O. Chcę badać wszechświat. Galaktyka jest wielka i wiele pozostało do zbadania. Są nieznane planety, nowe formy życia i inne rozumne gatunki, które tylko czekają na odnalezienie. Odwiedź tyle różnych planet, ile zdołasz. Podczas swoich podróży napotkasz różne zwierzęta, dziwne planety, inne cywilizacje, a także odkryjesz ważne tajemnice, ważkie tajemnice.
W miarę badań będziesz zdobywać odznaki, dzięki którym zyskasz możliwość zakupu nowych narzędzi. Narzędzia te pomogą ci podczas twoich przygód. Chcę malować planety. Chcesz upiększyć galaktykę? Nasi uczeni opracowali pewne narzędzia, które pomogą ci na początek. Weź te narzędzia kolorowania planety i użyj ich na planecie. To spowoduje zmianę koloru powierzchni planety. Fajne, prawda? Jeśli uda ci się to zrobić, to dostaniesz dziesięć tysięcy. Będzie zabawa. Zanim wyruszysz na inną planetę, aby użyć tych narzędzi, to może być dowolna planeta poza naszą. E, no chyba że naprawdę chcesz to zrobić tutaj. Nie, żartowałem tylko. Użyj tego gdzieś indziej. Dobra, weźmy się za malowanie. Doskonale. Narzędzie barwnika terenu znajduje się w wyposażeniu twojego statku w zestawie narzędzi kolorowania planety. Aby je znaleźć, aktywuj system kolorowania lądu. A teraz ruszaj tam i maluj. Niech galaktyka będzie twoim płótnem. Ale zanim to... Weź sobie tą przyprawę. Nie potrzebuję jej. A ja muszę wszystkiego stąd się pozbyć. Bo mnie to wkurza, że to tu jest. Bo nie powinno tu być. Dlaczego to wszystko mogę sobie wziąć jeszcze z innej planety mojej? Mam ich kilka. <laughs> Ta, na razie mam jedną. U, na Astraios możemy się jeszcze gdzieś tam ten pobawić. No dowolną planetę, dlatego wskazują mi tutaj gdzieś. A zobaczmy się na Forkulusie w sumie. Wy macie zieloną planetę, tak? To byłaby wielka szkoda, gdyby stała się na przykład czerwona. E? Aha, dobra, bo to było ten, na atmosferę. To jest na ląd. Piękny, prawda? A woda będzie niebieska. Haha. Zmieniłem wam planetę, zmieniłem wam planetę, na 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 na. Hello. Dzień dobry. Co to? Co to za dziwne stworzenia? Elo. Ksylophaki. A to? Co to jest? Halo, pokażcie mi drugie. S C P zero zero jeden, okej. To wiele wyjaśnia. W sumie to nie. S C P jest mięsożercą. Mam jeszcze coś, co jest wszystkożercą. Są kolejne S C P. Cebulator. Piękna nazwa rośliny. To są... Czy to są... Wait, czy to są takie stworzenia, o których myślę, że to są te stworzenia? Ej, tu gdzieś był... Tam są! A, Bulbam. Nie wiem, czy przypomina mi yy, do duo z Pokemonów.
Jest tu coś jeszcze? Tu są! Tu są jakieś fajne zwierzątka. Co to są za zwierzątka? Co to za zwierzątka? To są bulbamy. To jest coś, coś cyrylicą w każdym razie. Chyba to jest cyrylica. Brakuje nam jeszcze dwóch roślinożerców, żeby sobie tutaj przeskanować, bo chcę to zrobić. Bo czemu nie? Bulbamy. Dobra, dobra, ja to wszystko mam. Powiem wam, najgorsze... O, Marsh Turtle, dobra. Zawsze uważałem za najgorsze um, misje, gdzie musieliśmy... Au, ale żebym sobie przywalił. Ciekawe, jak inne plemienia tutaj przychodzą. Nieważne. Zawsze mnie wkurzały misje, gdzie musiałem na przykład przeskanować e, wszystkie zwierzęta na planecie. Bo czasem znaleźć to, to lepiej strzelić sobie w łeb. Na przykład macie tylko o piętnaście minut na to, gdzie tutaj będziecie łazić, łazić i nie znajdziecie tego zwierzaka. Bo nie. Nie ma gdzieś takiego e, skanera, który zeskanuje wszystko na planecie? <gasps> Za, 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 czy ja dobrze widzę? Na tej planecie są Herosi, Herosimusy Maximusy? Czy na tej planecie jestem jako zwierzę? Okej. To nie było zbyt miłe, gro. Ale kumam. Kumam aluzję. Świetna robota. Czy to nie była wspaniała frajda? Możesz znaleźć więcej podobnych narzędzi rozsianych po całej galaktyce. Jest kilka zestawów i kolorów, ale musisz je najpierw znaleźć, a następnie użyć promienia przechwytującego, aby je zebrać. Zebrane narzędzia zostaną umieszczone w grupie narzędzi. Raz do, dodane do panelu, będą zawsze dostępne. Ale zanim pójdę, chcę jeszcze badać wszechświat. Chcę poszukiwać artefaktów. A zatem jesteś poszukiwaczem artefaktów? W całej galaktyce rozsianych jest mnóstwo interesujących obiektów, które czekają na odkrycie i zabranie. Te artefakty często są prawdziwymi rzadkościami, mogą stanowić zupełne uzupełnienie cennej kolekcji lub zostać sprzedane innym imperium. Jako dodatek do tego cennego obiektu nagrodzimy twoje poszukiwania także sumą pięciu tysięcy. Jak je znajdę? Musisz podróżować po galaktyce do różnych systemów gwiezdnych, aby znajdować rzadkie obiekty. Gdy przelecisz do systemu gwiezdnego, wskazuj kursorem myszy poszczególne planety. Jeśli na planecie pojawi się żółty sygnał, na jej powierzchni znajduje się rzadki obiekt. Gdy znajdziesz się na powierzchni planety, twój radar wskaże ci położenie tego obiektu, o ile będzie znajdował się wystarczająco blisko. To brzmi fascynująco. Gdy znajdziesz rzadkie obiekty na powierzchni planety, użyj narzędzia porwania, aby przenieść je do swojej ładowni. Gdy zabezpieczysz taki obiekt, przywieź go nam. Powodzenia i udanych łowów.
O, zdobyliśmy oznakę Misjonarz dwa. Deszcz meteorytów, burza lodowa, fajerwerki, zestaw naprawczy i średni akumulator. <clears throat> Okej. I zdobyliśmy rangę. Teraz jesteśmy... Gratulacje, otrzymujesz tytuł komandora. Możesz stanąć na czele Gwiezdnej Floty. Okej, to nam nie dało na razie nic. Więc co, trzeba szukać rzadkich obiektów. Żeby je szukać, to przelatujemy na wszystko, gdzie się da. I tak patrzymy w ten sposób. Tu nic nie ma. Dobra. Lecimy dalej. Tu nic. I w taki sposób się szuka artefaktów, co jest moim zdaniem troszeczkę głupie. Mogliby to jakoś inaczej rozwiązać. Trochę lepiej. Nie wiem jak, ale by mogli. Na Minosie mogłoby coś być? Tu coś jest, dobra. Porwij rzadki. Dobra, wiem. Otrzymuj, odkrywasz jałową planetę. Na jałowych planetach można zakładać niewielkie kolonie. Można też ulepszać typ planet, aby mogły stanowić kwitnące placówki Imperium. To wiem. Przecież już to robiliśmy parę razy. Parę razy cały raz. Gdzie? Tu jest coś. Co to? Popiersie małego Li. Okej. Jak to wygląda? Pokażecie mi? Najpierw muszę to... Śmiałek? Tak, śmiałka zrobiliśmy. Nie, misjonarza żeśmy zrobili. Znaka kapitana, śmia... Aha. Dobra, nieważne, nie kumam. Tu. Rzadkie posągi, dwa. Popiersie małego Li. Ta rzeźba znana przedsta... Ta rzeźba znana przedstawia popiersie małego Li. Mały Li pracował w kanałach i został tu przedstawiony tak, jak wyglądał pod koniec ciężkiego dnia pracy. Aha. Niech będzie. To lećmy z tym na dalsze instrukcje, bo się, że ta planeta... Z... To ona wkrótce pożre tą planetę, jestem tego pewien. Co mnie wkurza, bo ja bym chciał żółżową przyprawę. A tam też coś jest. Tu jest bardzo podobne. I tu jest mnóstwo planet. Ja tu chcę. To fioletowa przyprawa. Ja zaraz, ja wkrótce tylko kupię narzędzie kolonizacyjne i stawiam tam kolonię. Nikt mi jej nie zabierze.
Różowa, tfu, różowa, fioletowa przyprawa to najcenniejsza ze wszystkich, jakie może być. Jest najdroższa. Co tu mamy? Zwiadowca Maxi zdobądź dziesięć odznak w fazie kosmosu. O. A, bo pewnie e, to się liczy też to, co dostaliśmy wcześniej. W sensie z poprzedniego mojego save'a, co dostałem. Rzadkie klejnoty, opale. Moja była narzeczona powiedziała mi kiedyś, że gdy wręczy się ukochanej osobie w podarku opal, to wieszczy pewien, pewny koniec związku. Chyba miała rację. Zalecam zatrzymać to dla siebie. O, coś jeszcze tu? Co tu jeszcze jest? Hal. <gasps> Tu jest drugie coś. Co to? Kość przypadku. Cały wszechświat to jeden wielki żart. I to żart z nas. True. So. <clears throat> True. Dobra, ale zaraz przylecę tutaj, tylko muszę zdobyć narzędzie kolonizacyjne. Ja tu wrócę. Przekaz Imperium B M? Wkroczyliście do naszej strefy wojskowej. Jeszcze jedno wkroczenie, a porachujemy wam kości. Okej. Ja chyba tam do nich się przelecę. Dzień dobry. Gratulacje, teraz możesz sprzedać swój rzadki obiekt albo umieścić go w jednej ze swoich kolonii jako trofeum. Fajnie. Bierej. To też bierej. To też sobie możesz wziąć. Przyprawę też. I ja chcę tak. Kolonizator na pewno. Powiększenie ładowni chcę. I już jesteśmy biedni. Ale nieważne, gdzieś, gdzie jest ta planeta, na której przed chwilą byliśmy? Tu. Tu macie fioletową przyprawę i tu bardzo chętnie się zadomowię. Jeszcze coś tam jest? Ja chrolę. Dobra. Mm-hmm. Tutaj będzie dobrze. W miejscu, gdzie są te kamienie. To miejsce będzie moje. Teoretycznie nie powinien... O, Imperium coś tam. Dostaliśmy osiągnięcie. Znaczy osiągnięcie tą. Mm, odznakę. I uda mi się zrobić kolonię. Wiem, o to chodzi. Co tu jeszcze znaleźliśmy na tej planecie w takim razie? Tu coś jeszcze jest. Jest tu coś jeszcze?
Zielona geoda. Rzadkie geody. Niektórzy znawcy sądzą, że kolor zielonej geody pochodzi od znajdujących się w niej odłamków jadeitu lub szmaragdu, które odbijają padające na, zielon-, na nie zielone światło. Inni przypuszczają, że zzieleniała z powodu pokrywającej ją pleśni. Osobiście myślę, że to nieważne. Jest warta nie mniej niż każda inna geoda, a życie polega na tym, by zdobyć po jednym egzemplarzu każdego rodzaju, prawda? No niech będzie. To lecimy. Oj, troszeczkę się to okręciło. Wcześniej byliśmy z tej strony. Jeszcze skoczmy do tego tutaj Imperium. Pogadajmy z nimi. No o Jenus dziewięćdziesiąt. Dzień dobry. <gasps> Co? Czego chcesz? Wygląda na to, że zawsze znajdzie się jakiś galaktyczny pętak, który musi zawracać nam gitarę i chce, żeby Imperium Bin nawiązał z nim kontakt. No dobra, ale słuchaj uważnie. Trzymaj się z dala od naszych trawników i, i zgarniemy każde frisbee, które na nich wyląduje. Hej, przybywam w pokoju. Dopóki jest w twoim sercu pokora, nie mamy się o co kłócić. Dyplomacja. To chcę dowiedzieć się czegoś o naszej rasie. Tak, Imperium Bin jest silne i potężne. Filozofia siły to jedyny wybór. Wszystkie inne filozofie są słabe. Ci, którzy są dość silni, aby postępować zgodnie z filozofią siły, mają dodatkową moc przywołania oddziałów, które zaatakują ich wrogów. To fascynujące. Dziękuję, że się tym ze mną podzieliliście. Oczekujemy na twoje sprawozdanie. Weźmy misję, ale zajmiemy się nią już dopiero w następnym odcinku. Możliwe, że dostaniesz zadania, które są nieodpowiednie dla prawdziwych wojowników, takich jak my. Szukam jakiejś misji. Macie może jakąś? Przydałaby się. Dowódca renegat, wierzący w wojnę przeciwko wszystkim, wywołał powstanie na planecie Hymen trzy. Moglibyśmy z łatwością je stłumić, lecz ci fanatycy zostaną o wiele bardziej upokorzeni, jeśli dokona tego przedstawiciel innej cywilizacji. Pomożesz nam? Chętnie. Cele mają przy sobie substancje zapalające i jest jasno świecą. Widzisz kogoś jaskrawego i świecącego, to go zabijasz. Zabijasz wszystkich. A jeśli wybuchnie panika? Ha! To jest w tym najlepsze. Aby uspokoić wzburzonych mieszkańców, potraktuj ich mózgopralką. To ich zawsze spacyfikuje. Nie ma wspomnień, nie ma urazy. Mam rację? Haha. Mam nadzieję, że masz takie urządzonko. Zapłata jest przyzwoita, trzydzieści tysięcy. To dokąd mam lecieć? Twoim celem jest planeta Hymen trzy w Układzie Słonecznym Radogos trzy. Przyjmę tę misję. Udaj się natychmiast do układu Radogos trzy. Likwiduj tylko prawidłowe cele. Nie niszcz budynków i w żadnym wypadku nie atakuj mieszkańców, którzy nie, się nie buntują. Masz tylko siedem, siedem minut trzydzieści sekund na wykazanie się sprawnością. Jeszcze jedno. Napraw i doładuj w takim razie.
Aha, ale nie muszę tego teraz robić. I bardzo dobrze, bo nie zamierzam. W takim razie ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Możecie standardowo dać swoje łapki, komentarze, udostępnienia, subskrypcje i co tam jeszcze chcecie. Wiecie, jak to działa. W następnym odcinku spacyfikujemy ludzi z Hymen trzy, dokonamy kolejnych misji, a kto wie? Może wykupimy też inny układ. Życie jest niezbadane. Przeznaczenie też. Więc cóż, niech moc Herosimusa Maximusa zawsze będzie z wami. Pamiętajcie, on zawładnie całym wszechświatem, a ja żegnam cieplutko.